Cześć, dzień dobry na kolejnej kawie z psychologiem w eMOCji. Mam nadzieję, że Twoja kawa już ciepła i gorąca i masz dzisiaj chwilkę dla siebie, dziesięć piętnaście minut, żeby tę kawę wypić ze mną. Skoro jesteśmy w emocji, to trudno by było nie mówić o emocjach. Jak myślę sobie o emocjach, to mam poczucie, że jest to coś, co jest z nami w każdej sekundzie naszego życia i bardzo mocno determinuje to, w jaki sposób się zachowujemy, jakie decyzje podejmujemy, a niewiele o tych emocjach dowiadujemy się w przeciągu całego naszego życia, niewiele uczymy się o emocjach, co powoduje, że też potrafimy świetnie tych naszych emocji nie zauważać. Dzisiaj pomyślałam sobie, że, że rozpoczniemy nasz cykl o emocjach od lęku, ale zanim o lęku, to może takie dwa słowa, skąd te emocje w nas się w ogóle biorą i jak to jest, że, że one się pojawiają i czym one są. Emocje, bardzo lubię taką tezę, że, że emocje są pewnego rodzaju zlepkiem biochemii w naszym organizmie. Każda emocja, niezależnie czy jest to lęk, czy jest to radość, czy jest to miłość, czy jest to strach, czy gniew, czy złość, jest pewnego rodzaju chemią, która się zadziewa w naszych mózgach i w naszych organizmach. I skoro jest to związek biochemiczny, to nie pozostaje on bez działania na nasze ciała i na to, jak my funkcjonujemy. W związku z tym, cokolwiek czujesz, ma to przełożenie na twoje zachowanie, na twoje działanie, ale, i na też, ale też i na twoje odczucia z ciała. I czasami właśnie w związku z tym, że niewiele wiemy o emocjach, ponieważ nas nie uczono, teraz troszeczkę się to zmienia. Dzieci w przedszkolu mają taką edukację dotyczącą przeżywania emocji, tego, jak, jak emocjami zarządzać, takie chyba modne sformułowanie. Natomiast myślę sobie, że wielu dorosłych wcale dostępu do tej wiedzy nie miało. I na pytanie, co czujesz lub jak się czujesz, łatwiej odpowiedzieć dobrze lub źle, niż jestem smutny, radosny, zalękniony, czy zdenerwowana, albo jestem pełna nadziei. W związku z tym łatwiej czasami jest odczytać to, co mówi nam nasze ciało, jakie sygnały płyną z naszego ciała, jak to ciało się zachowuje i na podstawie tego wnioskować, jakie uczucie w nas gości w danym momencie. Dlaczego to ważne? Myślę, że to ważne głównie dlatego, że często to emocje popychają nas do podejmowania konkretnych decyzji i konkretnych działań. Im bardziej świadomi tych emocji jesteśmy, tym bardziej świadome mogą być nasze decyzje, a co za tym idzie pełniejsze. Świetnie się to wpisuje na przykład w lęk, o którym dzisiaj będzie, do którego dzisiaj Cię troszeczkę zapraszam przy kawie. Emocje w nas nie powstają od tak. Bardzo często jak rozmawiam z różnymi grupami, czy też u siebie w gabinecie i pytam o pomysły, skąd się biorą emocje, to często słyszę, że z sytuacji, które się zadziewają wokół. Um, nie do końca tak jest. Sytuacja ma znaczenie, natomiast sytuacja jest pewnego rodzaju faktem. To jest coś, co się dzieje, na co często nie masz wpływu um, i coś, co może być zaobserwowane przez różnych ludzi, ale w tych różnych ludziach różne emocje na daną sytuację mogą się pojawić. Co zatem powoduje, że te emocje są tak różne? Bardzo lubię taką opowiastkę zaczerpniętą od Karla Simontona i Mariusza Wirgi, który propaguje terapię simontonowską między innymi u nas w Polsce. I on opowiada taką historię o tym, jak prosi, abyś wyobraził, czy wyobraziła sobie, jak jest ciemna noc. Jesteś sam, sama w domu. Leżysz w łóżku na piętrze i nagle słyszysz hałas na dole. Co się z tobą dzieje? Co czujesz? Najczęściej osoby pytane odpowiadają, że strach, że lęk. A co myślisz? Nie wiem jak ty, ale najczęstszą odpowiedzią na to pytanie jest, że jakiś włamywacz wchodzi. Co robisz? Tutaj wyobraźnia nie zna granic.
Pamiętam, jak jedna z pań odpowiedziała, biorę żelazko i biegnę na dół, żeby uderzyć tego włamywacza żelazkiem. Okej. A zanim weźmiesz to żelazko i zanim wybiegniesz, przypominasz sobie, że przecież dałaś, dałeś klucze swojemu znajomemu, który miał w nocy przylecieć z Brazylii, nie miał gdzie przenocować, będzie nocował u ciebie na kanapie i zapomniałeś o tym, że te klucze mu dałeś już dwa miesiące temu i że to właśnie dzisiaj miał przylecieć. I jeszcze zostawiłeś zakupy w sam, na samym środku korytarza. No i ten znajomy potknął się o te zakupy i narobił hałasu. Co czujesz teraz? Czy to dalej jest lęk i strach? A może ulga? Nie zmieniła się, nie zmieniła się historia, w znaczeniu nie zmienił się ten fakt, że hałas zaistniał na dole. Ale to, co się zmieniło, to zmieniło się twoje myślenie o tej sytuacji. I ta historyjka, ten przykład pokazuje, pokazuje nam tą sekwencję, skąd w nas pojawiają się różnego rodzaju emocje. Emocje są odpowiedzią na to, jakie myśli produkujemy w naszych głowach na temat danej, danej historii, danego wydarzenia czy danego faktu. To nie fakty nas przerażają, ale myślenie o nich. W związku z tym, idąc, idąc, moje myśli idą dalej i um, przypomina mi się badanie, które przeprowadzono. Nie wiem do końca, jak je przeprowadzono, ale wniosek z tego badania jest taki, że ludzie w ciągu całego dnia, w ciągu całej doby mają siedemdziesiąt tysięcy myśli w swoich głowach. Ja sobie myślę, że to jest niezwykle optymistyczna wiadomość, ponieważ skoro mamy siedemdziesiąt tysięcy myśli, to mamy z czego wybierać i wcale nie musimy czuć tego, co właśnie czujemy, ale możemy dobierać sobie trochę te uczucia w sposób bardziej świadomy i wybierać te myśli, które bardziej nam służą, a co za tym idzie, czuć takie emocje, które są dla nas bardziej wspierające. Wspierające to znaczy czy dobre, czy złe. To jest kolejny mit, który, którego dotykamy, że są emocje dobre i złe. W znaczeniu, tak jakbyśmy chcieli powiedzieć, że są takie, które warto czuć i warto nie czuć. W psychologii <laughs> uważamy, że każda emocja jest potrzebna i owszem, niektóre są przyjemne w czuciu, niektóre mniej przyjemne, ale każda emocja jest po coś i coś nam daje, ku czemuś służy. Kiedy spotykam się w gabinecie z, z różnymi osobami, bardzo często słyszę sformułowanie: Pani Magdo, jak mam sobie poradzić z tymi emocjami?
I to jest kolejna rzecz, którą na początku chciałabym z Tobą dotknąć. W moim odczuciu, w moim rozumieniu emocje wcale nie są od radzenia. Radzić sobie rozumiem jako nie chcę tego, proszę to zabrać ode mnie, nie chciałabym czuć tego, trzeba coś z tym zrobić, to nie jest przyjemne, nie chcę. W moim odczuciu emocje są po to, by je odczytywać. Nie by sobie z nimi radzić, ale by odczytać je trochę jako drogowskazy na coś, co wskazują, co jest istotne, ważne, co jest pewnego rodzaju naszymi potrzebami. Podsumowując trochę ten wstęp, jest, jest on po to, żeby zrobić wprowadzenie do, też do kolejnych naszych spotkań, do kolejnych naszych wspólnych kaw, w których będę chciała Cię zaprosić do przyjrzenia się poszczególnym uczuciom, poszczególnym emocjom, stanom emocjonalnym. Ale dzisiaj, tak jak powiedziałam, dzisiaj o lęku. Ostatnio, jak się spotkaliśmy, rozmawialiśmy o koronawirusie, o kowidzie i o tym, jaką bezradność i bezsilność w nas wywołuje. I chyba oczywistym jest, że oprócz bezsilności wywołuje także lęk. Lęk jest bardzo ciekawą emocją. Rzadko kto lubi go czuć. I często w takim języku potocznym jest zamieniany ze strachem. Na przemian mówimy, że to czuję lęk, czuję strach. A w psychologii lęk i strach to są dwa oddzielne sformułowania, dwa oddzielne zjawiska. Strach, o strachu mówimy wtedy, kiedy pojawia się jako reakcja na coś konkretnego, na, na konkretne zagrożenie. Na przykład widzę psa, który szczerzy zęby, jest, ma najeżoną sierść i chce podejść, podchodzi do mnie, to wtedy czuję strach. Lęk e, pojawia się wtedy, kiedy nie ma wokół realnego zagrożenia, a bardziej uruchamia się nasze wyobrażenie na temat zagrożenia. E, Natomiast na potrzebę naszego spotkania pozwól, że będę mówiła o lęku w rozumieniu ogólnym tego stanu, który się budzi, który czujesz także w ciele. Jak się objawia lęk? Lęk objawia się mm, przyspieszonym biciem serca, uciskiem w żołądku, uciskiem w gardle, drżeniem rąk, drżeniem nóg, może też być zwiększona potliwość na dłoniach, w ogóle zwiększona potliwość ciała. I te uczucia z ciała, one są wprost proporcjonalne także do tego, w jakim natężeniu my ów lęk odczuwamy. Gdybyśmy mogli mówić o takim natężeniu lęku, to, to możemy mówić o o jakiegoś rodzaju lekkim napięciu, właśnie poprzez strach, aż, aż do paniki. I warto tutaj zaznaczyć, że zarówno lęk, kiedy jest w takiej formie napadowej, kiedy, kiedy dochodzi do nas bardzo często, utrudnia funkcjonowanie, wtedy, kiedy zaczynamy czuć panikę, to są to stany, w których warto sięgnąć po, po wsparcie, po pomoc specjalisty i którym, którym można się zaopiekować w znaczeniu też leczenia i, i pomóc sobie, by tego dyskomfortu nie odczuwać, zarówno poprzez dobrze prowadzoną farmakologię, jak i terapię. Natomiast um, mamy też lęk i strachy, które odczuwamy na, na co dzień, każdego dnia i które są zupełnie naturalnymi stanami emocjonalnymi. Nieprzyjemnymi, mało komfortownymi, ale potrzebnymi. W myśl tej zasady, która jest mi bardzo bliska, że emocje nie są od tego, by sobie z nimi radzić, ale są od tego, by jako drogowskazy wskazywać nam na coś, a naszym zadaniem jest nauczyć się um, odczytywać te drogowskazy. Lęk z reguły pokazuje nam na to, co jest ważne. Bardzo lubię osoby, z którymi pracuję bądź pracowałam, wiedzą, że bardzo lubię takie porównanie lęku do gremlina. Nie wiem, czy pamiętasz taki film bodajże z lat osiemdziesiątych o gremlinach, one atakowały miasto. I na początku były bardzo przyjemnymi stworkami, pluszowymi, małymi, mieszczącymi się na dłoni, z cudownymi oczami. Ja wyobrażam sobie w ten sposób właśnie lęk, jako takiego małego stworka, który siedzi na moim ramieniu i który szepce mi do ucha: Magda, Magda, nie idź tam, nie rób tego, nie dasz rady, nie, na pewno ci się nie uda, nie powiedzie ci się, nie stawaj przed kamerą, nie, nie rozmawiaj, nie nagrywaj tych odcinków, na pewno będzie źle. Ten mały stworek jest po to, nie żeby mi dokuczać. On jest po to, żeby mnie chronić. To jest ten mój lęk, który siedzi sobie na moim ramieniu i mówi mi: słuchaj, ważne jest, jak jesteś w tym momencie, znasz ten moment, to wszystko jest ci dobrze znajome, potrafisz się w tym odnaleźć, to jest dla ciebie dobre, więc po co iść dalej? Tam jest nieznane, tam może być coś złego. Ja cię ochronię, ja ci nie pozwolę dalej iść, ja cię będę chronić.
A teraz nie wiem, czy pamiętasz z tego filmu, co się działo, jeżeli te gremliny karmiło się po północy. Jak się je dokarmiało albo wpuszczało się odrobinę światła, to one się zamieniały z tych pluszowych stworków w takie okrutne potwory, które zjadały całe miasto. I ten lęk, który siedzi na ramieniu w postaci małego, cudownego gremlina, kiedy my go karmimy swoimi przekonaniami i myślami, tak, właściwie to nie dam rady, nic mi się w życiu nie udaje, świat jest zagrażający, na pewno mnie ktoś wyśmieje, na pewno się potknę. To są, to jest karma dla tego gremlina. On słysząc to, ten nasz lęk, słysząc to, utwierdzając się poprzez te nasze przekonania, zamienia się w tego okrutnego stwora, który nas zjada a, i bardzo blokuje. W związku z tym, jakbyśmy mieli się przejrzeć temu małemu gremlinowi, który mówi, słuchaj, nie ruszaj się i pokazuje na to, co jest ważne, na przykład na to, że ważne jest moje poczucie bezpieczeństwa, to to jest ten drogowskaz do odczytania. Kiedy odczytuję mój, mój lęk jako wskazówka na to, że dla mnie ważne jest, by czuć się bezpiecznie, to pytanie jest, co mogę zrobić innego, by czuć się bezpiecznie i pomimo wszystko realizować te rzeczy, których się boję. A takim zdaniem, który, do którego chciałabym Cię zachęcić dzisiaj, taką małą zmianą do wprowadzenia w życiu, jest zamiana jednego słowa w zdaniu chciałabym coś zrobić, ale się boję, na zdanie chciałabym coś zrobić i się boję. Zrobię to i się boję, bo lęk jest naturalną emocją, która ma cię chronić. Ale ty jesteś już dużą dziewczynką, dużym chłopcem, który potrafi zadbać o siebie i zadbać o swój lęk i powiedzieć mu: okej, dziękuję ci, że się o mnie troszczysz i razem z tobą pójdę dalej, sięgnę po to, co chcę, po co chcę sięgnąć, zrobię to, co chcę zrobić. Bo każdy z nas chce być odważny. A przecież nie ma odwagi bez lęku. Dobrego dnia.